Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w Pińczowie. Z okazji jakże ważnej wydarzenia dzisiaj podpisujemy umowę na dofinansowanie naszej inwestycji, którą praktycznie już jest, jest rozpoczęta, ale wymogi proceduralne związane z realizacją wymagały pewnych działań, które musieliśmy już podjąć, zanim pan marszałek podpisze z nami umowę. Także jest to inwestycja, która jest bardzo ważna dla Pińczowa. Chciałem przywitać obecnych wszystkich, czyli pana ministra Michała Cieślaka, pana marszałka Andrzeja Bętkowskiego, pana dyrektora Departamentu Rozwoju Jacka Sułka, pana radnego Sejmiku Województwa Macieja Gawina i panią skarbnik Mirosławę Wiśniewską. Proszę Państwa, jak już powiedziałem, w ramach tego projektu realizowane jest, jest to dosyć trudna nazwa, nazywa się Multimodalna Mobilność Gminy Pińczów, a dotyczy samego Pińczowa i w ramach tej, tej inwestycji planujemy wiele zadań, między innymi bardzo oczekiwana inwestycja w zakresie przebudowy i remontu budynku dawnego dworca autobusowego na terenie Pińczowa. Wszyscy wiemy, że od kilku lat taki, takie miejsce, które by było, służyło wszystkim uczestnikom transportu publicznego nie ma. Mamy tylko wiaty przystankowe oraz oczywiście miejsce na zaparkowanie, a w ramach tego projektu przebudujemy i uruchomimy na pewno nowoczesny, nowoczesny dworzec. O, oczywiście w ramach tego projektu też planujemy w ramach tej multimobilnej mobilności miasta, to jest to taka trudna nazwa, ale chodzi głównie o ochronę powietrza, czyli ochronę powietrza, tym bardziej, że Pińczów aspiruje w tym momencie, staramy się o utworzenie ochrony strefy uzdrowiskowej, czyli idziemy w kierunku uzdrowiska i dlatego właśnie w ramach tego projektu również przewidujemy budowę cztery i pół kilometra prawie ścieżek rowerowych na terenie Pińczowa. To właśnie jest po to, aby dbać o to czyste, czyste powietrze, ale również zakup dwóch autobusów hybrydowych, które będą służyły do komunikacji miejskiej, komunikacji publicznej. Jesteśmy już po, po przetargu, mamy operatora, który się tym zajmie. I właściwie jeszcze dodatkowo jest taki dobry pomysł, aby w miejscu, w którym otworzymy, czyli tym centrum komunikacji, utworzyć tak zwany park and ride, czyli miejsce parkingu dla rowerów, czyli tam będą wiaty przystankowe oraz miejsce, gdzie będzie można zatrzymać się samochodem, przesiąść się z samochodu na, na rower, który można oczywiście w Pińczowie pożyczyć, czyli też będziemy, chcemy zakupić dwadzieścia rowerów, które będą służyły nie tylko naszym mieszkańcom, ale też gościom, którzy przyjeżdżają do, do Pińczowa. Dobrym tu atutem jest to, że nasz dworzec jest Jakby po, nie jest w centrum miasta, czyli to jest jakby atut, że ten system powinien zadziałać. Czyli mieszkaniec coś przyjdzie do, do Pińczowa, wysiądzie i po, będzie mógł zwiedzić Pińczów oczywiście nie samochodem, ale już na, na rowerze. Ale też chcemy, aby nasi mieszkańcy yy, mieli możliwość dojechania rowerem do, tam, gdzie oczywiście załatwiają sprawy, czyli do, do urzędu, do kościoła, do takich ważniejszych budynków, które służą wszystkim nam, czyli użyteczności publicznej. To jest bardzo ważne. Także dziękuję panu marszałkowi za, za wsparcie. Dziękuję oczywiście panu radnemu Maciejowi Gawinowi i panu ministrowi i panu dyrektorowi, który, który działał w ten sposób, że dzisiaj możemy właśnie taką umowę po-, podpisać.
Tak jak pan burmistrz powiedział, dzisiaj podpiszemy umowę, której wartość opiewa na ponad osiem i pół miliona złotych, z czego sześć milionów czterysta to jest dofinansowanie ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego. Czas realizacji tej inwestycji, która, tak jak pan burmistrz powiedział, już się rozpoczęła i są podjęte działania, które w roku dwa tysiące dwudziestym w grudniu mają doprowadzić już do finału tej inwestycji. Ta multimodalna moda-, y, mobilność miejska jest bardzo istotnym elementem poprawiania infrastruktury, poprawiania, y, takiego i bezpieczeństwa, i komfortu życia mieszkańców danej wspólnoty, a w tym przypadku Pińczowa. I bardzo dobrze, bo Pińczów jest takim miejscem na mapie województwa świętokrzyskiego, które w istotny sposób wpływa też na przyciąganie do nas turystów, osoby, które odwiedzają, ale i co za tym idzie, również jakiś potencjał gospodarczy. I dobrze, żeby Pińczów był miastem przyjaznym, miastem, które, w którym dobrze się funkcjonuje, w którym dobrze się żyje. I myślę, że te działania poprzez przebudowę, modernizację tego dworca, zakup tych autobusów hybrydowych, wybudowanie tych wiat przystankowych, ścieżek rowerowych, które tu są zaplanowane, spowodują, że Pińczów stanie się miejscowością, która dostosowuje się do tych wymogów współczesności, a jednocześnie, tak jak powiedziałem wcześniej, będzie miastem przyjaznym dla i mieszkańców, i osób, które odwiedzają Pińczów. Na rowery teraz wszyscy się przesiadają. Przy okazji tak powiem, że jesteśmy jako Polska krajem, gdzie Sprzedaje się najwięcej rowerów, licząc na tysiąc mieszkańców w Europie, a, a jednym z czołowych takich krajów, gdzie ludzie się przesiadają na rowery na świecie. I dlatego ten kierunek, który tutaj jest też zaznaczony, te ścieżki rowerowe, te miejsca parkingowe, gdzie można się z samochodu przesiąść na rower i odwrotnie na samochód, tutaj również powstaną. Życzę samorządowi województwa, nie województwa, tylko <laughs> gminy Pińczów, żeby ten projekt bez przeszkód został zrealizowany, żebyśmy mogli pod koniec grudnia powiedzieć, że mamy to już za sobą i oddajemy to do użytkowania mieszkańcom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz podpisujemy, tak, panie dyrektorze? Przystępujemy do podpisywania. Dobrze.
Dla nas
Jeszcze, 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 panie, przepraszam, bo pan radny ma troszkę więcej pieczątek i do tego tak chyba. Czyli to jest nasze, tak?
to teraz wręczamy.
Tak, oczywiście.
To się nazywa teraz liturgia zdjęć.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, prosimy teraz pana ministra Michała Cieślaka o zabranie głosu. Również myślę, że z nowymi informacjami dotyczącymi programów rządowych.
Szanowni Państwo, bardzo mi miło gościć tutaj dzisiaj w Pińczowie, uczestniczyć w tym oficjalnym podpisaniu umowy. To bardzo ważna informacja i bardzo ważne wydarzenie nie tylko dla mieszkańców Pińczowa, ale również mieszkańców Ponidzia.
Bardzo dziękuję panu marszałkowi Andrzejowi Bętkowskiemu, panu burmistrzowi również za to, że te środki zostały przekazane i te wnioski zostały przygotowane. Jak wiemy, już proces jest w trakcie częściowej realizacji. Nowy dworzec wraz z wyposażeniem, nowy dworzec autobusowy tutaj w Pińczowie będzie służył nie tylko mieszkańcom Pińczowa, ale również mieszkańcom regionu. Nowy dworzec, nowa inwestycja połączona wraz z wymianą taboru autokarowego, który będzie przyjazny środowisku, to ogromna wartość dla wszystkich, którzy tutaj mieszkają, ale dla, również dla tych, którzy ten region uzdrowiskowo, niedługo mam nadzieję turystyczno-rekreacyjny również będą odwiedzać turyści i kuracjusze. Ale chciałem się również dzisiaj Państwem podzielić kolejną informacją. Rząd Zjednoczonej Prawicy walczy nie tylko z wykluczeniem komunikacyjnym. My tutaj dzisiaj jesteśmy w związku z tym, że ta komunikacja będzie w tym regionie się poprawiać. Nowy dworzec, nowa linia kolejowa w najbliższym czasie oraz nowy tabor pojazdów. To wszystko ułatwi i usprawni życie mieszkańcom. Ale dzisiaj chciałem również Państwu przekazać, że rząd w ramach Polskiego Ładu, podziału rezerwy ogólnej, w ramach opracowanego algorytmu dokonał podziału środków na gminy, które skorzystają z dodatkowych finansów na inwestycje wodociągowe i kanalizacyjne. Ponad cztery miliardy złotych zostało rozdzielonych między te gminy, które są w znacznym stopniu wykluczone właśnie w tych usługach, czyli usługach dostarczania wody i usługach odbioru kanalizacji. Na teren województwa świętokrzyskiego trafiło ponad sto dziewięćdziesiąt milionów złotych i osiemdziesiąt osiem gmin otrzyma bezzwrotne wsparcie i dofinansowanie właśnie z przeznaczeniem na tego typu inwestycje. W większości przypadków są to środki, które będą przekraczać milion złotych lub będą w okolicach milionu, miliona złotych, ale również będą gminy, które otrzymają według tego algorytmu dwa lub trzy miliony złotych. W najbliższym czasie, myślę, że to nastąpi w ciągu kilku godzin, opublikujemy listy tych gmin z przydzielonymi czy z wyliczonymi przez ten algorytm właśnie kwotami, które będą im przekazane właśnie na tego typu inwestycje, czyli inwestycje w wodociągi i inwestycje w kanalizację. Program został tak opracowany, czy algorytm został tak opracowany, że środki z rezerwy ogólnej w ramach Polskiego Ładu otrzymają przede wszystkim gminy, w których mieszkańcy Nie mają dostępu do sieci wodociągowej i kanalizacyjnej. I w tym wypadku, w przypadku sieci wodociągowej to jest dziewięćdziesiąt procent mieszkańców, mniej niż dziewięćdziesiąt procent mieszkańców. W przypadku sieci kanalizacyjnej jest to około sześćdziesiąt procent mieszkańców. W związku z czym według tego wyliczenia otrzymają środki gminy, które są w najgorszej sytuacji pod względem wykonanej ilości, wykonanej, wykonanej sieci kanalizacyjnej, wodociągowej w przeliczeniu na liczbę mieszkańców, która ma właśnie dostęp, procentowy udział mieszkańców, który ma dostęp do, do tych sieci. Ja dziękuję bardzo i oddaję Państwu głos. Jeszcze raz gratuluję Państwu.
Panie ministrze, panie marszałku, panie burmistrzu, no co, zostaje mi tylko pogratulować tego, że Pińczów się rozwija systematycznie i szybciej niż powoli, bo nie można mówić, że powoli. Te pieniądze, które dostał ostatnio, czyli dziesięć milionów do wykorzystania na kanalizację głównie, to też ogromny zastrzyk, a teraz jeszcze dodatkowo kwota na, na dworzec i, i na, tą, na te zmiany, które są w mieście. Nic, pogratulować burmistrzowi i marszałkowi i życzyć, żeby takie konferencje prasowe odbywały się w Pińczowie jak najczęściej. Gratuluję.
Jeszcze raz chciałem podziękować panu marszałkowi za panu radnemu, panu ministrowi za wsparcie. Mamy takie, proszę państwa, dzisiaj tu trzy osoby, czy może więcej, które wspierają ten, ten Pińczów, nawet w tym, że mieliśmy ostatnio e, wniosek o wpisanie gminy Pińczów do strategii rozwoju województwa w zakresie strefy ochrony uzdrowiskowej i dziękujemy panie marszałku dla zarządowi i sejmikowi, że udało nam się w tej strategii rozwoju ten Pińczów umieścić. Myślę, że to będzie duży bodziec dla Pińczowa i też dziękuję panu ministrowi, że wspiera nasze miasto. Myśmy dostali środki finansowe na kanalizację naszą gminę, dziesięć milionów właśnie w ramach Polskiego Ładu, także też panie marszałku idziemy równolegle. Mam nadzieję, że w tym razem też pan minister nam jakieś środki przywiezie, bo tych pieniędzy jest ciągle mało. Także jeszcze raz dziękujemy wszystkim za to, że panowie tu wspieracie. Chociaż pani skarbnik też się martwi, bo wiemy, że zostało nam tylko rok. Wydać te prawie osiem milionów to jest naprawdę duże wyzwanie dla gminy, dla naszych pracowników i dla wszystkich, ale myślę, że jak zwykle da, damy radę i te inwestycje zakończymy w czasie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję Panie Burmistrzu, Marszałku, Panie Rektorze.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ja mam tam zamówione, panie marszałku.